Jakiś czas temu opowiadałem Wam różne sytuacje z polskiej bankowości, w tym między innymi brak dostępności. Powiem Wam, że ten case, ta sytuacja jest już mi znajoma przez wiele, wiele lat. Mimo tego, że rozwijamy się jako kraj technologicznie i elektronicznie, coraz więcej jest rozwiązań, które nie wymagają już od nas takiej fizycznej obecności, no to implementacja tych rozwiązań już nie jest taka kolorowa i taka łatwa. Wszystko jednak jest bardziej wygodne, kiedy się tego nie udostępnia. Mam tutaj na myśli, pracując na starych rozwiązaniach. Na starych rozwiązaniach nie musimy szkolić pracowników, nie musimy angażować się w dodatkowe wydatki z tym związane i dopiero kiedy już są te firmy przyparte do muru, wtedy te koszty są ponoszone. A można by było przecież robić to bardziej ze zdrowym podejściem, to znaczy step by step, krok po kroku, ażeby nie dość, że ponosić koszty, ale mniejsze, rozłożyć je w dłuższym terminie i przenosić już właśnie tą infrastrukturę do nowego systemu, to często podejście jest takie, że trzeba ponieść ogromny koszt i okaże się, że ten koszt czasami nie do końca będzie realizował nasze cele, które początkowo sobie zakładaliśmy i będziemy musieli kolejne wydatki ponosić, no ale to jest właśnie troszeczkę dziwne podejście systemu zarządzania takimi jednostkami. A jak według Was powinno to wyglądać? Czy infrastruktury takie powinny być upubliczniane, udostępniane od razu? Czy może dopiero już jak wszyscy inni to wprowadzą, wtedy będzie kolej na nas? Ciekaw jestem waszego zdania.